Moje buty.
Mokre, za mokre. Co tu ona jesz? Powiedz no.
Pyszną bagietkę z kamemberem i z szyneczką.
A wcześniej?
Wcześniej było z łososiem.
A kto nie zjadł z łososiem bagietki?
Bosaczek, bo się boi rybki.
<laughs> Ale bosaczek ma coś innego. I merda, i merda. Nie ma okularów.
Pascal, po prostu gotuj. Nie mam. Staszek, powiedz coś tak jak Pascal.
Bo bosego nie radzi słońce.
Co mam powiedzieć? Jak Pascal, po prostu gotuj.
Bierzemy troszeczkę kurczaczka, szczypta cynamonu, żeby taki troszeczkę smaczek był. Następnie bierzemy troszkę schrabu. Schrab kroimy na malutkie kawałeczki.
<laughs>
Ale widelcem? Widelcem, bo wtedy smaczek jest taki.
Marty podpaski.
Wtedy
Też są mokre, też są mokre.
Są podpaski mokrutkie, jest dobrze.
Ale ochroniły but.
Mokrutkie podpaski.
Ojej, a ja...
No kończ, kończ, co dalej?
Mirka, wkręciłaś ten?
No kręci.
Co zrobiłam?
Nakręciłaś ryż?
A oczywiście, jak go miał w ręce bosy. Bosy, powiedz A.
O.
Tutaj idzie do ciebie ryż.
Bosy, chcesz?
O.
Weź go do buzi.
Prawie gotowy.
Prawie. Są jeszcze trzy bagietki. Dalej.
To się rzuci.
Mirelka, jeszcze kawałek trzeba zjeść.
Już nie mogę, nie.
Jedz, jedz.
A zjadłaś tylko jeden.
Wcale nie.
A ile?
Dwie.
Za mało.
Jestem z ciebie dumna. Ale klimat, ja nie mogę.
I coś do picia, nie? Woda mi się przyda.
Wow, wow, wow.
Bartoszu, zjedz jeszcze.
Co za zbliżenie. Bartoszu, częstuj się.
Może z rybką?
Ale chyba są same z rybką.
Nie, to
Nie.
Chyba
jeszcze.
Nie.
nie, ale jednak możesz z rybką spróbować.
To jest z rybką.
Dawaj, przełam się.
Dalej, Fear Factor, kurde.
No ej!
Z rybką.
Bosy, bosy,
No.
Z jaką rybką?
bosy, bosy, bosy,
Z łososiem.
Ale tylko
Ale ona nie je.
bosy.
gryza.
Dobra.
No ale sushi jesz na surowo.
No właśnie.
No ale nie przeterminowaną rybę.
No dobrze, spróbuj dalej.
No. Takie lepsze.
Sushi.
Jest! Udało się!
Ale
Uwaga!
Ale nie plujesz, nie plujemy, bosy połykamy.
kochaj
I pokaż język.
Nie wierzę, że nie smakuje.
Właśnie, dokładnie. Pokaż, jakie dobre. <laughs> Jeszcze raz.
Pokaż, jakie dobre.
Poklep się po brzuszku.
Kebab.
Gryziak? Dobra.
Dobra, koniec, nie? Jak to się zatrzymuje?
Kariera.
A naciskasz na guziczek.
Który?
Wyłącz. Duży.